Witajcie kochani, dzień dobry. Witam Was w trzeci dzień naszego wyzwania. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Tym, bar- tym niestety dzisiejszy dzień jest bardzo zimny, ale, ale nie jest aż tak źle, żeby nie można było posiedzieć chwilę na zewnątrz. Mam nadzieję, że teraz tu ktoś z Was do mnie dołączy. Bardzo się cieszę. O, witam, już Ola jest. Kochani, mamy trzeci dzień naszego wyzwania. Jest to siedmiodniowe wyzwanie, w którym Was krótkimi poradami chcę przeprowadzić od sytuacji kryzysowych, od sytuacji bólu do sytuacji doceniania tego, co nam w życiu jest dane, do przeżywania szczęścia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i witam Was bardzo serdecznie i chcę Was zaprosić do dnia trzeciego, do trzeciego etapu, a ten trzeci etap to pytanie jest, po co jest kryzys? Kochani, kryzysy nam są potrzebne. Wczoraj zostawiłam Was z zadaniem, w którym poprosiłam Was, abyście wypisali sobie trzy osoby, które naprawdę cenisz. Ufam, że zrobiłaś, zrobiłeś sobie to ćwiczenie. No i teraz zadaję Ci następne pytanie. Nie zadałam go wczoraj, ale chcę, żebyś tak na świeżo zastanowiła się, zastanowił się właściwie, co podziwiasz w tych osobach, które wypisałeś. Kto to jest i co w nich podziwiasz. Ile razy robię z moimi klientami to ćwiczenie, tyle razy dochodzimy do niesamowicie ważnych, odkrywczych wniosków. W związku z tym popatrz na tych swoich bohaterów. Nie wiem, czy to są osoby święte, czy to są osoby z postacie z filmów, czy też z bajek. Przyznaję, że właściwie na wszystkich warsztatach, na których jestem, nie ma tak, żeby się nie zdarzyło, że nie jest wymieniony Jan Paweł drugi. Ale to nie wystarczy. Nie wystarczy powiedzieć, kogo podziwiamy. Niesamowicie jest ważne to, abyśmy jeszcze nazwały bardzo konkretnie, dlaczego podziwiamy te osoby i co podziwiamy w tych osobach. I dopiero wtedy, kiedy wypiszemy te, te cechy tych osób, te ich zalety, to dopiero wtedy zaczynamy odkrywać tak naprawdę, za czym tęsknią nasze serca. I jest to kolejne wyzwanie, żeby się zastanowić, aha, to o to mi chodzi, to tego w życiu potrzebuję, to to najbardziej cenię. I w takim razie pytanie następne jest, to jak ty możesz naśladować tą osobę w swoim codziennym życiu? Co ty możesz zmienić, co ty możesz robić od dzisiaj inaczej, żeby zacząć wzrastać i żeby każdego dnia być coraz lepszą wersją siebie, ale też <clears throat> aby być coraz bardziej podobnym do, do bohatera, którego, e, którego wskazałaś, czy też wskazałeś. Więc y, daj sobie dzisiaj jeszcze trochę czasu, czy idź na spacer, y, czy, czy nie, nie wiem, po, pokręć na rowerze, to jest moje na przykład ulubiony też sposób na, na ruch. Idź na rower, idź na spacer, czy pobiegać i zadaj sobie pytanie, co cenię w ludziach, w moich bohaterach, dlaczego ich najbardziej cenię i na ile moje życie jest podobne do ich życia. To jest jedna rzecz. Ale zadam Ci następne pytanie. Czy kiedy myślisz o tych osobach, to wchodzisz e, głębiej w ich historię i zauważasz, że właściwie każda z osób, którą podziwiamy, każda, nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby znaleźć osoby, czy, czy mieć przez klientów wymieniane osoby, które miały zawsze łatwo, lekko i przyjemnie i ich życie było bardzo proste. Nie. Generalnie zawsze osoby, które podziwiamy, przechodziły przez jakieś trudne momenty. Może nie zawsze nazwały to kryzysem, może to były jakieś próby czasu, ale żadna z podziwianych przez nas osób nie jest wolna od cierpienia, od trudnych doświadczeń. I teraz jest to, co, tam, co jest w tym wszystkim najważniejsze, że dopiero jak to zauważymy, uświadamiamy sobie, że podziwiamy ludzi, którzy przeszli jakieś trudne momenty, którzy czegoś mocno doświadczyli i stanęli przed momentem wyboru, co zrobią z tą tragedią czy z tym problemem, który ich dotknął. Czy e, będą się złościć, będą narzekać, będą złorzeczyć, czy mimo, że dotknęło ich e, trudne doświadczenie, ból, e, cierpienie, to będą chcieli z tego wyciągnąć jak najwięcej e, dobrych wniosków, będą chcieli z tego uczynić coś dobrego, będą chcieli odpłacić dobrem za zło. I to jest wyzwanie dla nas. Każdego dnia i ty, i ja stajemy przed różnymi sytuacjami i nie są to na ogół tylko i wyłącznie miłe, fajne sytuacje, kiedy mamy uśmiech na twarzy, kiedy jest nam dobrze, kiedy wokół nas są przyjaźni ludzie. Bardzo często, właściwie codziennie stawiamy, stajemy wobec jakiegoś problemu, jakiegoś wyzwania. I ty i ja podejmujemy decyzję, jak się zachowam. Czy rzucę z, zło, słowa złe, czy zacznę na to narzekać, a my mamy niestety polską specyfikę, że bardzo łatwo narzekamy, że zbyt często narzekamy, że ględzimy i najwyższa pora, żeby przestać to robić. Dlatego Daj sobie taką próbę dzisiaj, jutro, każdego dnia. Czy to, co cię spotyka, wykorzystujesz dla dobra, czy niestety dajesz się ponieść złym myślom, temu, który nam podpowiada najgorsze możliwe rozwiązania, kiedy zaczynamy mówić złe słowa, narzekać, czepiać się, albo nie daj Boże też, jeśli wytrzymamy, bo często tak się w pracy dzieje, że na przykład stajemy w trudnej sytuacji, w dyskomforcie w pracy czy w miejscu publicznym, a potem odreagowujemy tą złość, to zranienie, niestety najczęściej w bliskim środowisku, na naszych dzieciach, na naszych bliskich. I to jest właśnie to wyzwanie. Kochani, kryzys jest po to, aby okazać się po prostu pięknym człowiekiem. Po to, żeby mieć możliwość ćwiczyć się w trudnych sytuacjach, że kiedy przyjdą naprawdę trudne rzeczy, będziemy potrafiły, potrafili wybrać odpowiednio, że nie pójdziemy za tym, co jest złe, nie pójdziemy w narzekanie, w złorzeczenie, ale pójdziemy w stronę dobra. Kiedy powiemy: Panie, ja wierzę, że to jest w Twojej woli, jeżeli to mi się przytrafia, to widocznie mam się coś z tego nauczyć. I ci piękni ludzie, których podziwiamy, to są ci ludzie, którzy potrafili nawet w sytuacjach trudnych, ciężkich, które mierzyły ich cierpliwość, stanąć po stronie dobra i mimo wszystko błogosławić tą sytuację, a nie przeklinać. I teraz, jakie etapy ma każdy kryzys? Bo to nie jest tak, że powiesz sobie, podejmiesz decyzję i od dziś ktokolwiek, cokolwiek ci powie, to ty już zawsze będziesz, nie wiem, uśmiechnięta, błogosławić będziesz tych, którzy cię ranią. Nie, tego trzeba się nam uczyć. Uczymy się tego bardzo długo. Ale uczymy się na małych rzeczach, na małych dyskomfortach, po to też, żeby przygotowywać się na te sytuacje trudne, kiedy z czasem e, ci, którzy nas ranią, a my potrafimy się za nich modlić, potrafimy im dobrze życzyć, potrafimy ich błogosławić i to jest to właśnie nasze wyzwanie. To jakie etapy ma kryzys? Każdy kryzys czy każda trudna sytuacja? Najpierw to, co nam towarzyszy, to jest takie zaprzeczenie. Nie, to niemożliwe. Nie, to, to, to chyba tylko humor spowodował, że ktoś się tak za, zachował. Kiedy dostajesz na przykład trudną diagnozę, to nie, nie, to, to jest nieprawda, to jest nie tak, to, to nie mnie to dotyczy. Słuchajcie, ten etap zaprzeczenia jest zupełnie naturalnym etapem. Potem przychodzi jeszcze trudniejszy moment, kiedy na wszystkie sposoby przekonałyśmy się, przekonaliśmy się, że to jest prawda. Etap prawdy jest trudny i znowu mierzą się nasze siły. Czy ja potrafię się z tym zmierzyć? Czy ja potrafię to przyjąć? Czy ja e, zacznę e, narzekać na to, atakować całą rzeczywistość i ludzi, którzy są wokół nas, czy, czy, czy jakoś potrafię to, to przyjąć. Ten etap prawdy jest trudny. My mamy prawo wtedy płakać, my mamy prawo wtedy się złościć, bylebyśmy nie zranili siebie i nie zranili tych wszystkich osób, które są wokół nas. Jest to trudny moment, trudna próba i obyśmy mieli dość siły, aby się z prawdą, którą spotykamy w naszym życiu, umieli zmierzyć, potrafili zmierzyć. I ta prawda jest różna, że jesteśmy chorzy, że jesteśmy zdradzeni, że ktoś nas oszukał, że ktoś nas źle potraktował, że ktoś powiedział takie słowa, które po prostu nas przerażają, czy że nagle dowiadujemy się, że popełniliśmy wielki błąd, że, że podjęliśmy może złą sytuację finansową, że to była, że to była zła decyzja. Etap prawdy prowadzi do następnego momentu, kiedy jest naprawdę ciężko. Ten następny etap to jest totalne rozbicie, kiedy
Nie wiemy, co ze sobą zrobić, kiedy wydaje nam się, że tego
się nie da przeżyć, kiedy zły bardzo często nas ciągnie jeszcze bardziej w dół. To jest ten moment, kiedy ludzie są przekonani, że już nie dadzą rady i sięgają po bardzo, bardzo fatalne środki, bardzo fatalne rozwiązania. Wiecie, że mamy bardzo dużo samobójstw. Właśnie dlatego, że dajemy się złapać na pułapkę, że to już jest koniec, że już, że już się nic z tym nie da zrobić, że, że, że nikt nam nie pomoże. A to jest nieprawda. To jest kłamstwo szatana, to jest kłamstwo złego. Pamiętaj, że nigdy nie jest tak źle, żeby nie można było tego zmienić. Tym bardziej, że Pan Jezus wielokrotnie to mówił, mówił do Faustyny, że choćbyśmy nie wiem, jakie naj-, naj-, złe rzeczy zrobili, to zawsze jest nadzieja. No i właśnie. I ten następny etap to jest takie światełko w ciemności. To jest, takie momenty, kiedy ktoś się uśmiechnie do ciebie w miejscu publicznym, kiedy
jest, to są czasem ktoś ci powie, zapyta cię,
co się stało, co słychać, jak u ciebie, kiedy słońce zaświeci, kiedy wstanie nowy dzień. Obyśmy umieli się tych maleńkich momentów nadziei po prostu złapać, żebyśmy usłyszeli słowa, które być może wielokrotnie słyszeliśmy w kościele, czy czytaliśmy w Piśmie Świętym, czy ktoś nam powiedział wszystkiego dobrego, czy ktoś nam złożył życzenia. Słuchajcie, te momenty, te maleńkie promyki nadziei są nam potrzebne czasami jak powietrze do tego, żeby oddychać. I teraz to też jest wyzwanie dla nas, każdego z nas, żeby być takim promykiem dla ludzi, którzy są wokół nas, żeby zauważać ludzi, którzy cierpią, żeby do nich powiedzieć: dasz radę, pomodlę się za ciebie, wszystkiego dobrego, uśmiechnąć się. Czasem trafiamy na ludzi, którzy są dla nas niemili, a może właśnie po to tam zostaliśmy, nie wiem,
posłani, czy taki przypadek się zdarzył, że trafiliśmy na jakiegoś, na jakiegoś człowieka, który cierpi, żeby mu powiedzieć coś dobrego i żeby być dla niego tym promykiem nadziei. I to jest wyzwanie dla każdego człowieka. I kiedyś ty dasz taki promyk nadziei, a kiedyś ktoś tobie poda rękę i wleje w twoje serce nadzieję. I ta nadzieja to jest też czas po to, aby sobie zadawać pytanie, a po co to się stało? A co ja mogę z tego się nauczyć, z tego kryzysu, z tej trudnej sytuacji? I dzięki temu pytaniu i odpowiedziom szukanym na to pytanie zobaczysz, jak wiele dobra przychodzi również z trudnej sytuacji i z kryzysu. A potem jest następny etap. Ten następny etap, ja go nazywam akcja, start. To jest taki moment uświadomienia sobie, że to wszystko, co przeżyłaś, przeżyłeś, było ci potrzebne, że to cię zmieniło, że to cię wprowadza na wyższy poziom świadomości, że wszystko jest po coś i że dzięki temu doświadczeniu stajesz się lepszym, pełniejszym człowiekiem. Obyśmy tylko właśnie zawsze wybierali dobro i i szli w dobrym kierunku też, żeby jak najwięcej tego dobra siać wokół siebie, żeby dawać nadzieję, żeby dzielić się. Ja też przeżyłam trudne momenty. Ja też byłam zdradzona, oszukana, ja też miałam trudną chorobę, ja też wielokrotnie straciłam i duże pieniądze i podejmowałam złe decyzje finansowe, ale to nie jest koniec świata. Z tego można wyjść. Dlatego bądźmy nadzieją każdego dnia dla ludzi, siejmy to dobro, zmieniajmy świat na lepsze. I teraz jakie jest zadanie? Bądź detektywem, szukaj tych momentów, które w twoim życiu opierają się na złych przekonaniach, na złych doświadczeniach. Szukaj takich momentów, które być może już przeżyłaś, przeżyłeś, ale z których możesz wyciągnąć dobre wnioski i wejść na wyższy poziom swojego, e, swojego człowieczeństwa, swojego życia. Dwa zadania dzisiaj Wam daję. Pierwsze, wykonaj, poszukaj złych przekonań, które Cię nie wspierają, które Ci nie pomagają żyć pełnią życia i postaraj się je zamienić na lepsze, czyli e, wszyscy ludzie, których złych spotykam w życiu, e, oni e, marnują moje życie. Nie. Nawet jeśli spotykasz kogoś, kto cię rani, to być może dzięki temu człowiekowi uczysz się najwięcej. Dzięki temu stajesz się lepszą wersją, bo przy nim możesz sprawdzić, czy wybierasz dobrze, czy wybierasz źle.
Więc poszukaj tych złych, trudnych doświadczeń, może tych nawet złych przekonań i zrób z nich, przemień je na coś dobrego. I zadanie numer dwa, bądź nadzieją, bądź światłem dla tych ludzi, których spotykasz. Rozglądnij się, może ktoś jest smutny, może ktoś jest naprawdę w trudnej sytuacji, bądź dla niego promykiem nadziei, uśmiechnij się, zagadaj, powiedz coś dobrego, bo jesteśmy powołani do tego, aby zło dobrem zwyciężać. Kiedyś długo mi zeszło, żeby to zrozumieć, ale teraz już rozumiem, więc i Tobie życzę, zło dobrem zwyciężaj. I kochani, pięknego popołudnia i do zobaczenia już jutro o czternastej trzydzieści. A jeśli nie, nie oglądnęłaś wcześniejszych filmików, zapraszam Cię, są na mojej stronie. Kochani, wszystkiego dobrego, niech moc będzie z Wami. Dużo dobra Wam życzę, wszystkiego dobrego i do zobaczenia jutro o czternastej trzydzieści. Pa!